15 sierpnia 2014 roku w czasie 11. festynu rodzinnego z okazji Dnia Wojska Polskiego w Nowotańcu można było podziwiać bogaty zbiór militariów pana Zbigniewa Jakubowskiego.
Mam to poukładane w domu, ja mam znacznie więcej w domu jeszcze tego, mam w domu działa, tam jeszcze moździerz, tam cokolwiek mam dużo w domu, tak, bo się tym tak po prostu na emeryturze się tak zajmuję, żeby żyć w spokoju, że tak się cieszę tym. Jest taki karabin maszynowy z 1939 roku, Browing się nazywa, taki zgrabny karabinek maszynowy ten. Potem jest rusznica przeciwpancerna, która była używana jeszcze w latach 41., kiedy niemieckie czołgi miały tylko grubość przodu do 4 cm i ta rusznica też przebijała stal do 4 cm. Także czołgi dosyć zostały uszkodzone z tą rusznicą. Teraz co tam jest? Jest znowu ruski ciężki karabin maszynowy i taki na kołkach. To już jest stary zabytek, kiedy jeszcze wzoru 1910. On był używany na pierwszej wojny światowej, potem był na rewolucji październikowej i jeszcze w 40 latach do 45 był używany też jako broń maszynowa bardzo, a był dobry ten do prowadzenia wojny. Ten. On był dosyć rzadko, ale bardzo był celny. To mam tam austriacki karabin na pięciostrzałowy, to już ma 100 lat, tak. No i no, to ten Maksym jest też stary, gdzieś ma, nie wiem, gdzieś, to wszystko takie ponad 70 lat ma. Ja sobie tak pomału zbierał, bo tak jak przedtem do 60 lat im pracował, dosyć bym był tu w magazynierem w Nowotańcu, miałem kupę roboty jako magazynier i w domu mi mieli 6 hektarów ziemi, co się uprawiało koniem. Dość musiałem się narobić, nabiegać, żeby to wszystko z tym. I w 90 roku, kiedy miałem 60 lat życia, była taka okazja, że można było pójść na emeryturę. Kto miał 40 lat pracy. I ja właśnie skorzystał z tego. Nie bardzo miał chęć, ale poszedł. Ale ten magazyn już się kończył, jeszcze był po mnie pół roku i do dzisiaj już nie ma takiego magazynu, już nie ma nawozów. Tak, i ja potem miałem 60 lat, tak już był starszy, nauczony byłem robić i musiałem się czymś zatrudnić i tak im się zbierał, takie chodził po polach, kopał to, czyścił, dorabiał, oj tak im się, żem się uspokoił trochę w nerwach.